Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Seniorze, ćwicz mózg. To tytuł wywiadu, który ukazał się w magazynie Świat Zdrowia. Pani redaktor Anna Komorowska rozmawia z panią psycholog Pauliną Polek. Pani Paulina Polek, psycholog, neurokognitywistka, współzałożycielka klubu seniora Milowe Miejsce, wykładowca Uniwersytetów Trzeciego Wieku. Prowadzi treningi usprawniające funkcje poznawcze, diagnozę oraz terapię osób z chorobami neurologicznymi, w tym z chorobami neurodegeneracyjnymi. Współpracuje z licznymi organizacjami działającymi na rzecz seniorów oraz osób cierpiących na chorobę Alzheimera, jak również z największymi medycznymi i opiekuńczymi placówkami w Polsce, wspierając zarówno seniorów, jak i ich opiekunów. Jest współautorką książek Piękny umysł nie ma wieku, Łamigłówki dla seniorów i nie tylko, Trening językowy dla seniorów i nie tylko. Więcej informacji yy, znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka paulina polek kropka p l. A ja zapraszam do wysłuchania tego interesującego wywiadu. Wiele osób starszych zmaga się z zaburzeniami pamięci. Często odpowiada za nie demencja lub choroby neurodegeneracyjne, ale mogą być one także wynikiem zaniedbań i postępującego starzenia mózgu. Aby temu zapobiec, można do swojej codziennej rutyny włączyć ćwiczenia wspierające pracę mózgu. Kiedy nasz mózg zaczyna się starzeć? Pyta pani redaktor Anna Komorowska. Pani psycholog Paulina Polek odpowiada. Proces starzenia się mózgu jest indywidualny i może rozpoczynać się już około dwudziestego roku życia. Jednak pierwsze oznaki, takie jak trudności w zapamiętywaniu nowych informacji, spadek koncentracji czy problemy z doborem słów, stają się bardziej widoczne dopiero po kilku dekadach. Problemy z pamięcią mogą wynikać z wielu czynników. Oczywiście demencja i choroby neurodegeneracyjne odgrywają tu znaczną rolę, ale często przyczyną jest zaniedbanie higieny umysłowej i naturalne starzenie się mózgu. Dobra wiadomość jest taka, że możemy temu przeciwdziałać, wprowadzając do naszej codzienności ćwiczenia stymulujące pracę mózgu.
Starzenie się mózgu to proces nieunikniony. Jednak nawet gdy będąc seniorem nie odczuwamy jeszcze problemów z pamięcią, to warto o nią zadbać zawczasu. Co wprowadzić do codziennej rutyny, by wspomóc pracę starzejącego się mózgu, zastanawia się pani redaktor Anna Komorowska. Pani psycholog Paulina Polek wyjaśnia. Zdrowy styl życia to podstawa. Zalecam regularną aktywność fizyczną, odpowiednią dietę bogatą w witaminę D trzy, kwasy omega trzy i witaminy z grupy B, w tym B dwanaście i B sześć, a także dbałość o wystarczającą ilość snu. Kluczowe jest także stymulowanie mózgu poprzez naukę nowych rzeczy, rozwiązywanie łamigłówek, naukę języków obcych czy utrzymywanie kontaktów społecznych. Właśnie, wielu seniorów rozwiązuje krzyżówki. Mogą być one elementem treningu pamięci, ale trzeba dbać o ich różnorodność. Mechaniczne wpisywanie powtarzających się haseł raczej nie będzie wyzwaniem dla mózgu. Krzyżówki są dobrym treningiem, ale ich skuteczność zależy od podejścia i doświadczenia osoby, która je rozwiązuje. I rzeczywiście dla osób, które od lat rozwiązują krzyżówki, może to być mniej stymulujące. Choć bywa też frustrujące, jeśli zaczynają zapominać wcześniej znane hasła. Alternatywą mogą być wykreślanki, polegające na odnajdywaniu słów w literowych rozsypankach. Są uniwersalne, angażujące i można dostosować ich poziom trudności do indywidualnych możliwości. Z drugiej strony zbyt trudne wyzwania, na przykład szachy czy sudoku, mogą zniechęcić starszą osobę lub wywołać frustrację. To może lepiej odpuścić nowości i zostać przy sprawdzonych łamigłówkach. Jak dostosować stopień trudności wykonywanych zadań do możliwości seniora, pyta pani redaktor Anna Komorowska. Pani psycholog Paulina Polek odpowiada. Najważniejsze, by ćwiczenia były przyjemne i właśnie dopasowane do możliwości osoby. Na początek warto wybrać te aktywności, które sprawiają największą frajdę, a następnie stopniowo zwiększać ich trudność. Można wprowadzać drobne utrudnienia, takie jak ograniczenia czasowe czy dodatkowe zasady. Dzięki temu seniorzy rozwijają swoje umiejętności, unikając jednocześnie frustracji.
Wraz z Pauliną Mechło napisała pani książkę Nakarm swoje synapsy. Zadania poprawiające sprawność umysłową. Co w niej znajdziemy? Książka Nakarm swoje synapsy to zbiór matematycznych zagadek podzielonych według poziomu trudności na każdy dzień miesiąca. Ćwiczenia zostały zaprojektowane tak, aby były angażujące, a jednocześnie pozwalały na stopniowe podnoszenie poprzeczki. Książka ma także aspekt społeczny. Można ją wykorzystywać do wspólnych zabaw z rodziną czy znajomymi, co dodatkowo wzmacnia więzi międzypo-, międzypokoleniowe. Seniorzy mogą ćwiczyć pamięć także podczas zabawy z wnukami, na przykład w zapamiętywanie ciągu słów czy skojarzenia. Jakie gry się sprawdzą? Oczywiście gry typu memory, układanie słów z wylosowanych liter czy zgadywanki tematyczne mogą być świetną formą spędzania czasu z wnukami. Taka interakcja nie tylko rozwija umysł, ale także buduje relacje rodzinne i sprawia, że trening staje się przyjemnością, a nie obowiązkiem. Jak często ćwiczyć i jak długo taki trening pamięci powinien trwać? Po jakim czasie zauważymy efekty? Pyta pani redaktor Anna Komorowska. Pani psycholog Paulina Polek odpowiada. Kluczowa jest regularność. Lepiej ćwiczyć dziesięć piętnaście minut codziennie niż przez godzinę raz w tygodniu. Ważne, by trening stał się naturalną częścią dnia, na przykład w czasie przerwy na kawę czy oczekiwania na autobus. Efekty mogą pojawić się już po kilku tygodniach, pod warunkiem, że ćwiczenia są przyjemne i wykonywane z zaangażowaniem. To tyle, proszę Państwa, w wywiadzie Seniorze ćwicz mózg. Dziękujemy pani redaktor Annie Komorowskiej za przeprowadzenie wywiadu. Dziękujemy pani psycholog, neurokognitywistce Paulinie Polek za wiedzę ekspercką. No cóż, my ludzie powinniśmy ćwiczyć nie tylko nasze mięśnie, ale również nasz mózg. I to niezależnie od wieku. Ale oczywiście w przypadku osób starszych ćwiczenia mózgu nabierają nowego wymiaru.
bo rzeczywiście starsze osoby powinny karmić swoje synapsy. Jeszcze raz w ramach reklamy książki pani Pauliny Polek i pani Pauliny Mechło. Książki pod intrygującym tytułem Nakarm swoje synapsy. Synapsy mózgowe oczywiście. Podtytuł Zadania poprawiające sprawność umysłową. Mnóstwo dobrej zabawy to kolejny podtytuł i zapewnienie, że ćwiczenie synaps u osób starszych, ćwiczenie mózgu może być również formą zabawy i interakcji społecznej. Myślę, że ta książka Nakarm swoje synapsy autorek pani Pauliny Mechło i pani Pauliny Polek to dobry prezent dla naszych seniorów, dla babć i dziadziów. Myślę, że nasi seniorzy bardzo się ucieszą z takiego prezentu. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę tradycyjnie zdrowia. Zachęcam do trenowania mięśni i mózgów i zapraszam na następne spotkanie. Do usłyszenia.